Że nie stawia sobie wymagań i zostaje na poziomie niemowlęcia, przynajmniej w tym aspekcie. Natomiast ta druga postawa, wrogość wobec ciała, to już jest nabyta, to nie jest spontaniczne. Każde niemowlę się troszczy o swoje ciało, jak chce jeść, to woła, jak chce się mu spać, to usypia, gdziekolwiek jest. A więc już w niemowlęctwie jesteśmy, powiedzmy tak obrazowo, przyjaciółmi ciała. I to jest wrodzone. Troska o ciało, ochrona ciała własnego. To skąd się może brać nienawiść do ciała? To jest nabyte. Otóż albo dlatego, że ktoś źle traktuje moje ciało, na przykład rodzice biją dziecko, czy ktoś w przedszkolu się śmieje ze mnie, jakoś tam poniża mnie w jakichś słabościach. Każdy z nas ma jakieś tam ułomności cielesne, nawet najpiękniejsze dziewczęta z czegoś tam nie są do końca zadowolone. I jeżeli ktoś mi dokucza, właśnie prowokuje jakieś kompleksy cielesne, czy ktoś krzywdzi mnie i to drastycznie w sferze cielesnej, aż do jakichś nadużyć seksualnych włącznie, no to wtedy ten, kto cierpi w sferze cielesnej z winy jakiegoś krzywdziciela, myśli sobie, no gdybym nie miał ciała, to bym nie miał tych problemów, to bym nie był krzywdzony, poniżany, wykorzystywany, bity, ośmieszany. Więc zamiast się buntować w obliczu krzywdziciela, to się zwykle buntujemy w obliczu własnego ciała, które przecież jest niewinne. To nie wina mojego ciała, że ktoś mnie cieleśnie bije, czy jakoś tam wykorzystuje, poniża. Czyli jedno źródło wrogości wobec ciała wynika z tego, że ktoś mnie krzywdzi cieleśnie, zwłaszcza w dzieciństwie, kiedy się nie potrafię bronić. A drugie źródło to jest reakcja na to, że ktoś poddaje się własnemu ciału, jest przez parę lat czy paręnaście niewolnikiem ciała, zaczyna mieć potężne problemy, uzależnienia, wpada w przestępczość, wręcz nie jest w stanie kochać, no bo jak jest niewolnikiem ciała, no to miłość nie leży w gestii ciała. I wtedy się po prostu ma serdecznie już dosyć własnego ciała i na zasadzie buntu można znienawidzieć własne ciało. Jakiś erotoman, skrajny leń, czy ktoś inny, który ma poważne problemy cielesne, no może wtedy znienawidzić własne ciało. Sobie powiedzieć, gdybym nie miał ciała, nie miałbym tych problemów. Także lęk wobec ciała, czy wrogość wobec ciała wynika z jakichś albo z krzywd doznanych, albo z krzywd wyrządzonych samemu sobie. I to jest efektem właśnie aż tak skrajna postawa negatywna. Czyli mamy te dwa zagrożenia. Bycie niewolnikiem ciała, oczywiście zwykle nieświadomie, lub bycie wrogiem własnego ciała. To są bardzo bolesne sytuacje w życiu człowieka.
W takim razie, jeżeli podporządkowanie lub wrogość to są zagrożenia, To na czym polega taka dojrzałość własnego ciała?
Dojrzałość w tej sferze polega najpierw na tym, że rozumiem sens ciała. Po co mam ciało? To jest podstawowe pytanie, które trzeba sobie postawić, jeśli ktoś chce mądrze kierować własnym ciałem.
To w takim razie po co mamy to ciało?
Otóż może odpowiem najpierw taką anegdotą z uśmiechem. Mianowicie w pewnym gospodarstwie rolnym były różne zwierzątka, między innymi świnka i osiołek. No i wiadomo, osiołek wracał zmęczony wieczorem jak osioł z pracy w polu, a świnka miała dosyć wygodne życie. I któregoś wieczoru ta świnka mówi do osiołka: ty, osiołek, ja to ci bardzo współczuję. Popatrz, mnie to wygodnie. Jestem cały czas przy chlewiku, mogę się najeść ile chcę, wyspać. Jestem okrąglutka, różowiutka, a ty pracujesz jak osioł w tym polu. Wracasz późnym wieczorem już bardzo zmęczony. Współczuję ci. A osiołek tak spokojnie spojrzał na świnkę i mówi: ty, świnka, ale ty to nie jesteś ta sama, co w zeszłym roku. Dla niewtajemniczonych wyjaśniam, że sensem ciała świnki jest to, żeby się szybko upasła, żeby ją zabić i zjeść. Sensem ciała osiołka jest, żeby się nacharował dla gospodarza, tak jak gospodarz każe, a sensem mojego ciała jest co innego. Ani żeby się upaść i szybko i utuczyć, bo nie jestem świnką, ani sensem mojego ciała nie jest, żebym się nacharował bezmyślnie, tak jak mi ktoś inny każe, bo nie jestem osłem. To w takim razie co jest sensem mojego ciała? Otóż najpełniej objawia nam to Syn Boży. Chrystus, który będąc Synem Bożym staje się człowiekiem i przyjmuje nasze ciało, żeby nam pokazać, jaki jest sens ciała. Otóż sensem ciała jest to samo, co jest sensem mnie jako człowieka. A co jest sensem mojego życia? Wszyscy telewidzowie chyba wiedzą o tym, że sensem jest miłość. Kochać i być kochanym, okazywać miłość i przyjmować miłość. Otóż moje ciało jest mi potrzebne, by okazywać miłość. Tak, żeby przyjmować miłość, a to jest łatwiejsze, więc skupmy się na tym pierwszym, by okazywać miłość. I w jaki sposób okazuję miłość za pośrednictwem ciała? Poprzez obecność, pracowitość i czułość. Od razu wyjaśniam, żeby uspokoić telewizów, że to nie ciało kocha. Ja kocham lub niestety nie kocham, jeśli nie, ale to ja kocham, natomiast moje ciało wyraża miłość, która jest we mnie. I po pierwsze wyrażam miłość poprzez fizyczną obecność. To świetnie widać w małżeństwie i rodzinie, zwłaszcza u mężów i tatusiów. Tyle miłości, ile obecności. Jeżeli jakiś mąż i tatuś coraz później wraca z pracy, jeszcze po drodze koledzy, bar czy wędkarstwo, to coraz mniej kocha. I wtedy trzeba wprost powiedzieć mężu czy tato, coraz mniej nas kochasz, bo coraz mniej jesteś z nami fizycznie obecny. Tyle miłości, ile obecności. Jezus był od rana do wieczora obecny wśród ludzi, których kochał. A kiedy żeśmy go skazali na krzyż i zabili, to został z nami po zmartwychwstaniu i jest dalej obecny w Eucharystii. Tyle miłości, ile obecności. Po drugie, ciało mam po to, by wyrażać moją miłość przez pracowitość. Nie ma miłości bez pracowitości. Leń może romansować, ale nie może kochać.
Miłość na co dzień wyraża się przez pracowitość. To świetnie widać z kolei u mamusi, u żony, która jeśli kocha, to od świtu do nocy jest aktywna w domu, sprzątanie, zakupy, pranie, prasowanie i tak dalej. Ale to nie ciąży, jeśli kocha i jest kochana.